Siemano, z tej strony Jasiek i witam was w kolejnym odcinku z gry Call of Juarez Gunslinger, tym razem bez żadnej wstawki. Zaczynamy kolejny odcinek, misja pod tytułem Strzelanina w Tartaku. A więc zaczynamy.
A few weeks after that dust-up at the OK Corral, I was still after Johnny Ringo.
7 miesięcy po śmierci starego Clantona.
I had tracked him and the cowboys to their hideout at a sawmill, and they were loaded for bear.
O, to już 7 miesięcy minęło. Cześć gościu.
So what exactly did Johnny Ringo do to piss you off?
Well, him and that other bastard.
Roscoe Bob Bryant?
Yep. They both deserve to die, and I promise I'll tell you why.
Mam nadzieję, że nam opowiesz to.
Get ready, boys.
Ale też żebyś się za bardzo nie wcinał w moją rozmowę.
First, I need to tell you about the Cowboys' new boss, Curly Bill Brocius.
Dzień dobry. Jezu, to już widzę, że podchodzą. Ty, gościu. No, wychyl się tylko. A to kurde, chciał mnie wyrolować tutaj. Między oczy, bardzo dobrze.
Curly Bill took charge of the Cowboys upon the old man's demise, and after that gunfight at the OK Corral, the Clantons wanted revenge.
Wow! Ale mnie ściął tutaj. Nie mam karabinu? A nie mam, myślałem, że chciałem mówić Silas, co ty żeś zrobił z tym karabinem, ale jednak jest. No, w końcu dostał w plerki.
So they murdered Morgan Earp and grievously wounded his older brother, Virgil.
Jezu, tutaj żeby trafić tego headshota to jest misja normalnie. Dobra, między oczy Sokoloko.
Wyatt and Doc went on what became known as the Vendetta Ride, hunting those outlaws down.
Tak myślałem, że tam jeszcze jeden jest, ale skąd on szczelo?
So when I showed up, that's what they thought I was.
A stamtąd żeś szczelo. Sokolo oko, bardzo dobrze. Tylko sobie zastanawiam się, skąd tutaj jeszcze do mnie ładujesz. A tu! Dobra. Nie zauważyłem go. Na razie żaden level nam nie wbił, ale tutaj wypadałoby jakieś znajdźki znaleźć. Bo tu ani jednej nie znalazłem. No i co podchodzisz? Co podchodzisz? Zaraz, teraz może postrzelamy trochę z rewolweru, ponieważ do karabinu cosik mało amunicji mamy. O, coś tu. A to amunicja tylko była. Myślałem, że to jakaś znajdźka. Ale dobra, jesteśmy w jakimś tartaku teraz. Dobra. Wow!
There were killers around every corner, all wearing red bandanas.
Ja myślałem, że podejdą. No ale dobra, skoro nie chcą, to nie.
That's how the cowboys identified each other, and I was beginning to wish I had one myself.
Dobra. Teraz każdy będzie tu kitram pomiędzy tymi kurde kłodami. Myślałem, że mogę przeskanować, ale jednak się nie udało. Dobra, szybko przeładujemy. W sumie bardzo dobrze, że wzięliśmy to przeładowanie. To daje naprawdę radę.
But I wasn't about to let Ringo walk away unscathed. And that's what drove me forward.
Cześć gościu. Dobranoc.
They say that Ringo was infernally fast.
Hehe. Zasadzka.
I hardly saw anyone faster, boy.
Więcej pońców padło. O, amunicja, strzelba.
Certainly not Wyatt Earp. That man was all hat and no cap.
Strzelba to nie. Sobie tu przeładujemy. Jakaś znajdźka tu jest, nie ma nic.
Earp wasn't much of a match for him, but Doc Holliday might have been.
No. Co za ciul.
That Lunger should have kept his nose out of it. They never charged anyone for the murder of Morgan Earp.
But everybody knew that Curly shot him in the back.
Na wylot, bardzo dobrze. Poszedł ofensywny skanik.
That was common knowledge.
No, skakuj no.
Yeah, maybe so.
Silas.
But Ringo had nothing to do with it. He was just being loyal to a friend.
Is that what you call it?
A w sumie to mogłem użyć kurde tych kłód.
Being loyal. Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as my...
Ale dobra, mniejsza o to. I te kłody mnie zabiły. Co ja zrobiłem? Dobra. Skorzystamy z tego jeszcze raz. Raz. Dwa. Oj, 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 oj. Dobranoc. Say hello to my little friend. Mamy dynamit już w końcu. Hello. A myślałem, że ich więcej tam trafię. Ale jednak nie. Dajcie mi tutaj właśnie karabin. Jest nowy poziom. W sumie to sobie teraz go użyjemy. Spełnienie zapasów, zimnokrwisty. Więcej koncentracji na jednym pasku. O, to się przyda. Tryb koncentracji zawsze na propsie. Okej. Ktoś tu jeszcze? Ty, gościu. Na wylot. Good night. <laughs> Dobra, można teraz iść dalej, już te kłody mnie raczej nie zranią. Nie, no ale zajebiście to wszystko wygląda. Dobra, jest punkt kontrolny. A my jesteśmy w jakimś tartaku. Na wylot. Wow! Jaki wariat tej!
Excuse me, sir. I have a question.
What's that, Dwight?
After old man Clanton died, why didn't his son take over the Cowboys?
Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot.
<laughs> Ale go zjechał. Dlaczego nie zostało? Bo był głupi. Warto byłoby tutaj się rozejrzeć. Nic tu nimo. Jakąś znajdźkę przynajmniej, tylko amunicję. Amunicję to już mam od cholery tu.
God damn it, nie ma nic. Przedostań się przez tartak i znajdź Curly Billa. No spoko.
Now, where was I?
Zaraz go znajdziemy.
Taking down the entire cowboy gang single-handed.
Indeed I was, Jack.
Serio? Cały gang? Dobra. Skoro cały gang, to cały gang. I wybornie, milordzie. Razy 5. Coś tu jeszcze? O, tu są.
Though it wasn't easy, as those boys had good cover.
No. Chciałem na wylot, a nie mogę. Skoro nie mogę, to trudno. No ale dobra, okej. To wszyscy, czy ktoś jeszcze tu jest? O ty cwaniaczku. Coś do mnie powiedział? Saker? Do mła powiedzieć saker? Sam jesteś kurde saker. Dobra, sokole oko. I rykoszet jeszcze, bardzo dobrze. Nie no, Silas to jest prawdziwy motherfucker. Prawdziwy zabójca wszystkich złych i tych dobrych też. <laughs> Chyba. Dobra, tu jeszcze amunicji, żadnych znajdziek kurde tu nie ma. Ale lipa. No dobra. Wow, co mnie tak tu... Gdzieś tu słyszę. O! Rojownicy idą. Bum! Ups! Gdzie? Tam jeszcze.
There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind.
O krok od śmierci, błyskawica. Ale z nas jest zabójca, nie? <laughs> To było dobre, to mi się udało.
That really was one hell of a sawmill. Quite an impressive operation.
Tylko tu się może jeszcze przejrzę. Coś jest? Nie ma nic, ale lipa. Nie no, będę musiał jeszcze raz pewnie zagrać w Call of Juarez i poszukać tych znajdziek wszystkich. W sumie warto by było je... A tu miałem kłodełkę. No dobra, już przestaniesz się gibać jak ten pierdolony Rezus? No już, już. Tarcz. Silas nie umie pływać. A nie, umie, chodzi po wodzie. Kuźwa jak Jezus.
A tutaj coś jest? Kurde, lipa. A tu coś? No szukam, znajdzie, goddammit. Nie ma nic. Pewnie są gdzieś w oczywistym miejscu. O, tu była na przykład amunicja. Dobra, idziemy dalej.
And where was Curly Bill?
Jebać.
Did you see him?
I'm about to get to that, Ben. Patience. I'm painting a picture here.
O! Strzelba.
There was this beautiful waterfall, crystal clear stream that led to a verdant valley that was truly...
Sześciostrzałowiec albo obrzyn. Nie, nie, jednak to będzie lepsze.
Consider your picture painted.
O, jest znajdźka.
What happened next?
Well, finally the bastards that were still alive made a last stand.
John Ringo. Jedna z czterech. Dobra, gdzie jest ten ciul? Szukam go, szukam i go znaleźć nie mogę. Mam nadzieję, że go zaraz znajdę. Tu dechy, wszędzie dechy, ale patrzcie, jak to zajebiście wygląda. Czuć klimacik, jest klimacik tartaku. Znaczy muszę tędy przejść. W sumie innej opcji tu nie widzę. Chyba że nie, tam nic nie ma. Dobra, czyli muszę tędy przejść. Najprawdopodobniej. Bo tam nic w sumie nie ma. Kurde, cholera, nie pamiętam. Nie no, chyba tędy, no. A nie, jednak nie. Jednak Silas to jest jak Tommy Vercetti, czyli woda go zabija. Skoro woda go zabija, no to nie możemy wchodzić do wody. Nie wiem, brać tego obrzyna czy nie? Nie, nie będę brał. Nie ma sensu. Wow, prawie spadłem. No dobra. No to gościu, szukamy cię. Czyli tędy muszę zejść.
Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after.
No właśnie. Jezu, tona drewna. Ma zwyczaj strzelać kielicha. Nie zacznie strzelać. Curly Bill. Dobra. Pokonaj Curly Billa.
Are you saying they ran? Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature.
Ja bym chciał go honorowo pokonać, a nie, że muszę z nim walczyć jako boss.
No, sir. I never said they were running scared. They just wanted me out in the open.
Dobra, się wykurzymy stamtąd.
Dance with the devil!
Oj. Tam nic nie było.
You working for Wyatt Earp? Did that sumbitch Earp send you to kill me?
Gdzie on może być? No co się chowasz, tchórzu? O, dobra.
Na szybko przeładujemy i spieprzamy. Okej. O, fuck, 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 fuck. Że ja tylko kulki tu nie dostał od niego. Dobra, padasz, gościu. Pięknie. Fuh, udało się.
Rochas gave me no choice but to take his life. But Ringo was nowhere to be found.
I knew you didn't kill Ringo, because he was found dead in a different location altogether.
To this day, his killer is still unknown.
Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon.
<laughs> Te opowieści mnie naprawdę niszczą. Miazga. Następny w kolejce. Do władzy. I do piachu. John Ringo. Ale masz zajebisty, sumiasty wąs. Dobra. Skupienie.
That's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him.
Będzie szybkość. Dobra. Pięknie. To nie wszystko.
Sorry I had to ruin the legend for you, boy. But the legend ain't always true.
O, udało się honorowo go zabić.
Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo.
Bardzo dobrze. No i cóż, w sumie w tym odcinku to było na tyle, się z wami będę w tym miejscu żegnał. No i zapraszam na kolejny odcinek z gry Call of Juarez Gunslinger. Na razie i cześć!